Siemanko, z tej strony Marcin Polish Zombie Wrzosek dla six pack T V. W tym odcinku pokażę Wam kilka podcinek i obaleń, które możecie wykorzystać do sparinga i w walce. Pierwsza podcinka jest następująca, możemy zacząć ją na kilka sposobów. Ja najbardziej lubię zaczynać ją od front kicka lub side kicka, czyli kopnięcia bocznego. Bum. Ponieważ mamy już wtedy odpowiednio skręcone biodra, lub front kicka z przedniej nogi. Na drugie tempo robimy to samo, tylko że przeskakujemy na zewnętrzną stronę przeciwnika. Moja ręka ląduje na jego klatce piersiowej. Wycinamy sobie go i lądujemy sobie na nim w pozycji bocznej. Musimy dać mu coś, o czym on będzie myślał, czyli właśnie front kick lub side kick, i dzięki temu na drugie tempo, kiedy wskakujemy sobie już po tą technikę, on najprawdopodobniej się zasłoni lub będzie spróbował skontrować. My tego oczekujemy, bo chcemy złapać go w momencie, kiedy się nie spodziewa wycinki. Czyli zaczynamy sobie od front kicka lub side kicka, na drugie tempo przeskakuję, wchodzę sobie nóżką na zewnątrz. Jest to trochę takie jakby judockie podcięcie. Idziemy tutaj, hop, i teraz wycinamy sobie go i lądujemy sobie na nim w pozycji bocznej. Bardzo istotny tip. Kiedy wejdziemy już sobie nogą na, moją przednią nogą na zewnętrzną stronę jego przedniej nogi, znajdujemy się w patowym momencie, kiedy ja i on jesteśmy w tej samej sytuacji. Widzicie? Jesteśmy w tej samej sytuacji i w tym momencie nie możemy się zawahać, ponieważ jeżeli się zawahamy, Patryk przechyli mnie i on wytnie mnie. Tak? Więc w tym momencie, kiedy dojdziemy już do tej sytuacji, kiedy jesteśmy no, zewnętrzną nogą na jego zewnętrznej stronie i moja ręka jest na jego klatce piersiowej, to jest, która jest również bardzo istotna, ponieważ ona pcha jego górną stronę ciała, dolna, yy, no moja noga wycina jego dolną stronę ciała, nie możemy się zawahać, tak? Czyli musimy w to, z tej, stąd już bardzo mocno, zdecydowanie do przodu, pchając moją rękę, moją ręką w jego klatkę i wycinając moją nogą jego tylną nogę, tak? W ten sposób. Jeżeli się zawahamy, przeciwnik może wykorzystać tę technikę na nas i on może wyciąć nas. Druga wycinka jest bardzo skuteczna w walce na zasadach stójkowych, ale również w M M A. Zaraz wam pokażę. Również używamy sobie tutaj wystawki. Na wystawkę można użyć bardzo mocnego lewego, prawego, ponieważ chcemy wywołać jego reakcję, chcemy, żeby spodziewał się mocnego ciosu. Jeżeli będziemy sobie w ten sposób, no to on się nie obawia, nie obawia się mocnych ciosów z mojej strony i tak naprawdę będzie nam bardzo ciężko tą wycinkę zastosować, więc te dwa pierwsze ciosy muszą być naprawdę bardzo mocne, tak? Czyli muszą być naprawdę z dużą energią wsadzone, żeby wywołać jego reakcję, czyli podniesienie nogi do góry. I na drugie tempo uderzam sobie lewy prosty, prawy, który przestrzeliwuje na zewnętrzną stronę jego prawej strony. Wchodzę równocześnie moją prawą nogą do tyłu i będę go wycinał przez moją prawą nogę. Ja pokażę to jeszcze raz. Lewy, prawy, mocny. Teraz hop, hop, hop.
Lewy, prawy na wystawkę, lewy prosty, prawy przestrzeliwujący i wycinamy. Tak? Jeżeli walczymy w M M A, możemy się na niego przewrócić, wylądować od razu w pozycji bocznej, przekładamy sobie gorączkę, hop, mamy fajną pozycję boczną, walka na zasadach stójkowych, staram się na niego nie przewracać. Jeszcze raz, lewy, prawy, lewy prosty, prawy, hop, hop, rzucamy sobie i stajemy. Tipy do tej techniki są takie, że musimy, wchodząc moją prawą nogą, tak zmieniając pozycję, musimy wejść jak najgłębiej pod jego biodro, ponieważ jeżeli będziemy płytko i będzie przerwa między naszymi biodrami, on będzie mógł po prostu odejść sobie tylną nogą do tyłu, dzięki czemu uniknie obalenia. Jeżeli wejdę głęboko, spróbuj wycofać nogę, będzie mu bardzo ciężko wycofać tą nogę i już jestem tutaj, można powiedzieć, w idealnej pozycji, żeby go wyciąć. Kolejny tip jest taki, że nasza ręka nie może być za nisko na jego biodrze, musi być tutaj mniej więcej na wysokości jego klatki piersiowej, żeby skutecznie go wyciąć, ponieważ jeżeli będziemy mieli tą rękę nisko, wystarczy, że Patryk się teraz pochyli i również uniknie obalenia. Kolejna akcja to delikatna modyfikacja naszego wejścia w dwie nogi, standardowego wejścia w dwie nogi po ciosach. <clears throat> Różni się na tym, że w finalnym momencie zmieniamy kąt wejścia i ustawienie głowy. Będziemy oszukiwać podświadomość naszego przeciwnika, który wytrenowany przeciwnik bardzo dobrze spodziewa się wejścia w dwie nogi, czyli moje standardowe wejście w dwie nogi wygląda w ten sposób, że jest sobie lewy, prawy, lewy sierp, wchodzę sobie moją głową na zewnętrzną stronę jego ciała, łapię jego dwie nogi, próbuję sobie go obalić, tak, w ten sposób. Ta modyfikacja delikatnie zmienia to wszystko, dzięki czemu robi dość spory mętlik w jego głowie i sprawia, że ciężej mu wybronić to obalenie. Będziemy sobie zaczynali normalnie, tak jakbyśmy szli w dwie nogi. Lewy, prawy, lewy sierp. Schodzimy standardowo głową na zewnątrz. W ostatnim momencie robimy główką literkę U. Przechodzimy sobie głową na wewnętrzną stronę jego klatki piersiowej i obalamy. Czyli jeszcze raz zaczynamy sobie od lewy, prawy, lewy sierp. Oczywiście kombinację rozpoczynającą pozostawiam w waszej inwencji. Może to być po prostu lewy prosty, może być to po prostu lewy sierp, może być to prawy prosty, lewy sierp. Obojętnie. Ja zaczynam od lewego, prawego, lewego sierpa, schodzę sobie głową, oczywiście obniżam się przy wejściu w nogi. Bardzo istotne jest to, że nie pochylamy się, tylko obniżamy się na nogach, tak żeby nasz kręgosłup pozostał prosty i żebyśmy mogli sobie wykorzystać tutaj fajnie wejście w bezpieczny sposób, nie obciążając naszego kręgosłupa. Ale przy tej modyfikacji robimy delikatny myczek, czyli hop, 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 obniżamy się, robimy literkę U i teraz przechodzę moją głową z zewnętrznej strony ciała na jego klatkę piersiową. Zachodzę sobie Moją prawą nóżką za jego tylną nóżkę, hop, i obalam sobie. Tip do tego obalenia jest taki, że pamiętamy, żeby obniżyć się na nóżkach, nie pochylamy się lecąc do przodu, ponieważ kiedy będę pochylał się i leciał do przodu z moimi biodrami z tyłu, wystarczy, że Patryk pochyli się na mnie i obciąży mnie, dzięki czemu z łatwością wybroni obalenie. Jeżeli będę obniżony w ten sposób, nawet jeżeli się teraz Patryk obniży, to ja cały czas mogę przyjść do przodu, dążąc do obalenia. Kolejny tip jest taki, że musimy wypracować sobie ten ruch na tyle skutecznie, na tyle intuicyjnie, że nie możemy przy, tym, przy tej pierwszej fazie ruchu zejść na zewnętrzną stronę ciała. Zbyt długo tu pozostać, musimy sobie wyrobić ten nawyk robienia literki U, tak jakbyśmy unikali jego ciosu sierpowego, czyli przechodzimy sobie tutaj i teraz w drugą stronę. Jest to dosłownie ten sam ruch, czyli idę sobie hop, hop, hop i uderzam głową w jego klatkę piersiową, <coughs> zmylając całkowicie jego defensywę. Ponieważ kiedy będę szedł z głową na tą stronę, Patryk musi skręcić się w stronę mojej głowy. Hop. Tak? A jeżeli ja zmienię w ostatnim momencie głowę, Patryk zacznie się skręcać w tą samą stronę. Nie uda mu się wybronić, co spowoduje, że skutecznie obalimy swojego przeciwnika. I jeszcze mały bonusik do naszej pierwszej wycinki, czyli do tej wycinki, kiedy szliśmy na zewnętrzną stronę yy, przedniej nogi mojego przeciwnika. Zdarza się, że spróbujemy to obalenie, przeciwnik wybroni, nie da mu się na, nie uda nam się jego wyciąć lub zareaguje odejściem, czyli wejdziemy sobie hop, odejść Patryk trochę, tak jest, czyli wycofa się, nie pozwoli nam na to wejście. Bardzo fajna kontynuacja, kiedy on już spodziewa się tej wycinki, możemy fajnie sobie skontrować backfistem, czyli wchodzimy sobie tutaj hop na zewnątrz, bum, dzięki czemu mamy już fajnie napędzony ten backfist, ponieważ mamy już całkowicie biodro skręcone w tę, w tą stronę. Wystarczy tylko, że wyprowadzimy naszego backfista lub obrotowy łokieć, jeżeli przeciwnik zasłoni się, może to być obrotowy łokieć, boom, który jest o wiele bardziej destrukcyjny, ale proponowałbym wykorzystać backfista, ponieważ kiedy przeciwnik się cofa, ten dystans będzie na tyle długi, że ciężko będzie nam sięgnąć go tym łokciem, więc proponowałbym uderzać pięścią. Zamykamy oczywiście pięść, usztywniamy nadgarstek, przechodzimy sobie na zewnętrzną stronę, boom. Panie i panowie, to były trzy obalenia zombiaka. Dwa pierwsze możecie wykorzystywać zarówno w sportach stójkowych. Ostatnie jest to obalenie typowo pod M M A. Wypróbujcie sobie je na treningu, na sparingu. Dajcie znać, jak działają, co moglibyście w nich poprawić i dajcie znać w komentarzu, jakie techniki chcielibyście jeszcze zobaczyć.